Cześć, witam ponownie, z tej strony ROKI. Dziś zajmiemy się meczem pomiędzy Atalantą a PSG, czyli bardzo ciekawie zapowiadającym się starciem w ramach Ligi Mistrzów, czyli po pierwsze zachęcam Was do oglądania tego meczu, po drugie do obstawiania. Ja muszę powiedzieć, że jestem przed tym spotkaniem trochę rozdarty, ponieważ sercem na pewno będę za Atalantą. Po pierwsze dlatego, że Włosi mają szansę napisać naprawdę kapitalną historię w trakcie tej edycji Ligi Mistrzów. Przypomnijmy sobie, że oni przegrali trzy pierwsze spotkania w fazie grupowej. Mieli wtedy bilans 2 goli strzelonych i aż 11 straconych. No umówmy się, gdy grasz z Szachtarem Donieck, Dynamem Zagrzeb i Manchesterem City, no to nie ma się czym chwalić, po pierwsze. Po drugie, no podnieść się po czymś takim, no to też trzeba być naprawdę kozakiem. Atalancie się udało, doszła już do ćwierćfinału, a ma szansę cały czas na więcej. Po drugie, tej drużynie kibicuję dlatego, że to jest ekipa, która po prostu chce grać w piłkę, chce grać w piłkę bardzo ładnie i ma kilku zawodników, którzy potrafią to robić. Nie będę ich tutaj teraz wymieniał, bo to nie ma większego sensu, no ale jeśli śledzicie trochę Serie A, no to pewnie doskonale wiecie, kogo mam na myśli. Czyli dzisiaj sercem na pewno będę za Atalantą, ale rozum podpowiada mi, że to jednak PSG ma większe szanse w dzisiejszej rywalizacji. Dlaczego? No, między innymi wróciłbym do rywalizacji w poprzedniej rundzie Ligi Mistrzów, tej rozegranej już po pandemii, konkretnie do meczu Juventusu z Lyonem. Też zmierzyły się drużyna włoska z francuską i to spotkanie pokazało, że fakt, iż Liga Francuska nie wróciła do gry, wcale nie musi działać bardzo mocno na niekorzyść drużyny, która gra w Lidze Mistrzów. Lyonowi nie przeszkodziło to wyeliminować Juventusu. Jest tylko jeden mecz, czyli tutaj jest trochę łatwiej. Mam wrażenie, że Paryżanie w związku z tym też będą na takiej świeżości, świetnie przygotowani do tego meczu z Atalantą i po prostu go wygrają. Drużyna ze stolicy Francji już po tej przerwie zagrała dwa oficjalne spotkania. Po pierwsze wygrała Puchar Francji, po drugie zwyciężyła w Pucharze Ligi Francuskiej. To nie były jakieś wielce przekonujące zwycięstwa, no ale jednak dwa trofea wpadły do gabloty. Czyli już przechodząc tak stricte do typów, no to po pierwsze moim zdaniem warto pomyśleć nad postawieniem na PSG. Po drugie spojrzałbym na bramki, ponieważ obie ekipy bardzo lubią strzelać gole. Jak popatrzymy na rozgrywki ligowe, no to obie mają średnio powyżej 2,5 gola na mecz, dlatego proponuję spojrzeć na typ, że przynajmniej dwa gole padną już w pierwszej połowie, bo takiego otwartego meczu się spodziewam. Po drugie, połączyłbym te dwa wcześniejsze zakłady I powiedziałbym, że PSG wygra, ale obie ekipy strzelą w tym spotkaniu bramkę. No widzicie, możliwości jest mnóstwo, no ale zachęcam do wybrania jednej z tych trzech. To tyle ode mnie, trzymajcie się i zaglądajcie na znanetypy.pl.